Warren Buffett, nazywany wyrocznią z Omaha, to żywa legenda świata finansów. Ten niepozorny amerykański miliarder od dekad uchodzi za jednego z najskuteczniejszych inwestorów w historii. Jego majątek, szacowany w 2025 roku na około 154 miliardy dolarów, plasuje go w ścisłej czołówce najbogatszych ludzi świata. Kim jest człowiek, który potrafił średnio co roku pomnażać kapitał o kilkadziesiąt procent, a przy tym wciąż mieszka w tym samym skromnym domu i codziennie zajada się ulubionymi hamburgerami? W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się sylwetce Warrena Buffetta. Poznamy jego historię, strategie inwestycyjne oraz ciekawostki z życia prywatnego tej ikony inwestowania. Warren Edward Buffett urodził się 30 sierpnia 1930 roku w Omaha w stanie Nebraska. Już od najmłodszych lat przejawiał żyłkę do interesów i imponującą smykałkę do liczb. Jako mały chłopiec sprzedawał gumy do żucia i butelki z napojami gazowanymi sąsiadom, wykazując przedsiębiorczość nietypową dla dziecka. W wieku 11 lat kupił swoje pierwsze akcje, trzy udziały spółki Cities Service Preferred, rozpoczynając tym samym swoją przygodę z giełdą. Co ciekawe, młody Buffett po kilku nerwowych dniach szybko sprzedał te akcje z niewielkim zyskiem. Wkrótce jednak pożałował tej pochopnej decyzji, gdy cena owych akcji poszybowała w górę. Ta wczesna lekcja nauczyła go cierpliwości, cechy, z której zasłynie w dorosłym życiu jako inwestor. Podczas II wojny światowej rodzina Buffettów przeniosła się do Waszyngtonu, gdzie ojciec Warrena, Howard Buffett, objął stanowisko kongresmena. Nastolatek nie próżnował. W stolicy zarabiał jako roznosiciel gazet The Washington Post. Każdego ranka dostarczał prasę do domów, co nie tylko przynosiło mu regularne dochody, ale i umożliwiło pierwsze poważniejsze inwestycje. W wieku 14 lat zaoszczędził wystarczająco, by kupić niewielką działkę rolną w Nebrasce. Zainwestował więc zarobione pieniądze w ziemię, wykazując zdolność do pomnażania kapitału już w tak młodym wieku. Równocześnie Warren wciąż szukał nowych źródeł dochodu. Zbierał i odsprzedawał butelki po Coca-Coli, handlował używanymi piłkami golfowymi, a nawet organizował z kolegą drobny biznes bukmacherski. Za zarobione na sprzedaży lemoniady i gazet pieniądze 12-letni Buffett uruchomił własny biuletyn z typami wyścigów konnych o nazwie Stable Boy Selections. Pomysł okazał się dochodowy, dopóki ojciec nie ukrócił hazardowych zapędów syna. Kolejnym przedsięwzięciem młodego Buffetta był zakup automatu do pinballa za kilkadziesiąt dolarów. Wraz z przyjacielem zainstalował go w lokalnym zakładzie fryzjerskim. Klienci chętnie wrzucali monety, grając w wolnym czasie. Zyski z pierwszej maszyny Buffett reinwestował w kolejne automaty do gry, które ustawiał w następnych salonach. Po paru miesiącach posiadał już całą sieć takich automatów, a dochody z nich znacząco przewyższały kieszonkowe rówieśników. Gdy Warren miał 17 lat, sprzedał cały ten mini biznes z pinballami z zyskiem. Szacuje się, że zanim ukończył szkołę średnią, zgromadził oszczędności rzędu kilku tysięcy dolarów. Fortunę. Jak na nastolatka końca lat 40. XX wieku, już wtedy było jasne, że ten chłopak ma wyjątkowy talent do biznesu i nieprzeciętną pracowitość. Choć Buffett od zawsze ciągnął do biznesu, nie zaniedbał edukacji. Uczęszczał najpierw na University of Pennsylvania, prestiżowa Wharton School, lecz po 2 latach przeniósł się na Uniwersytet Nebraska-Lincoln, gdzie ukończył studia licencjackie z ekonomii. Co ciekawe, gdy starał się o przyjęcie na Harvard Business School, jego kandydatura została odrzucona.
Decyzję, którą początkowo przyjął z rozczarowaniem. Dziś żartuje, że to jeden z najlepszych prezentów od losu, bo dzięki temu trafił na Columbia Business School w Nowym Jorku. To właśnie tam wykładał Benjamin Graham, legendarny inwestor giełdowy i autor książki Inteligentny Inwestor, uważanej po dziś dzień za Biblię inwestowania w wartość. Graham stał się mentorem młodego Warrena i wywarł ogromny wpływ na jego myślenie o inwestycjach. Nauczył Buffetta fundamentalnej zasady: kupuj akcje spółek, które są niedowartościowane, tańsze niż ich realna wewnętrzna wartość i trzymaj je długoterminowo, cierpliwie czekając na wzrost ich ceny. Ta filozofia, znana jako inwestowanie w wartość, głęboko ukształtowała podejście Buffetta do biznesu. Po ukończeniu Columbia w 1951 roku Warren wrócił do rodzinnej Omaha, choć przez pewien czas marzył o pracy na Wall Street. Wysłał nawet podanie do firmy swojego mentora Grahama, oferując bezpłatną pracę. Graham początkowo odmówił. Uznał, że Buffett powinien najpierw zdobyć więcej doświadczenia. Młody finansista zajął się więc własnymi inwestycjami i przez kilka lat pracował w domu maklerskim ojca. W 1954 roku jednak Benjamin Graham zmienił zdanie i zaproponował Buffettowi posadę analityka w swoim funduszu inwestycyjnym w Nowym Jorku. Warren przeprowadził się do finansowego centrum świata, gdzie przez 2 lata u boku mistrza szlifował swoje umiejętności w wyszukiwaniu giełdowych okazji. To był bezcenny czas nauki. Buffett chłonął wiedzę, analizował sprawozdania finansowe setek spółek i nabierał pewności siebie jako inwestor. W 1956 roku, mając zaledwie 26 lat, Warren Buffett poczuł, że jest gotów pójść na swoje. Powrócił do Omaha i założył własną spółkę inwestycyjną Buffett Partnership Limited. Zebrał kapitał od rodziny i znajomych, stając się powiernikiem ich oszczędności. Postawił jasne warunki. Gwarantował inwestorom stopę zwrotu na poziomie 4% rocznie, a z zysków ponad ten próg pobierał 25% prowizji dla siebie. Buffett miał pełną swobodę inwestycyjną i wkrótce pokazał, na co go stać. Lokował środki w akcje niedocenianych spółek, korzystając z metod nauczonych od Grahama. Szukał firm o solidnych fundamentach, których akcje były tanie jak na swoją realną wartość. W latach 1957 do 1968 fundusz Buffetta osiągał średnio około 30% zysku rocznie, podczas gdy szeroki rynek rósł o wiele wolniej. Inwestorzy byli zachwyceni wynikami. Dla zobrazowania, 10 tysięcy dolarów zainwestowane u Buffetta w 1957 roku urosło do około 170 tysięcy dolarów na koniec lat 60. Sam Buffett stał się wówczas człowiekiem majętnym. Już przed trzydziestką był milionerem z opinią genialnego inwestora, który potrafi znaleźć okazję tam, gdzie inni jej nie dostrzegają. Pod koniec lat 60. Buffett zaczął dostrzegać, że na giełdzie robi się tłoczno i trudno o naprawdę atrakcyjne okazje inwestycyjne. W 1969 roku, po 13 latach spektakularnych wyników, zdecydował się rozwiązać Buffett Partnership i zwrócić kapitał inwestorom. Był przekonany, że lepiej zrobić krok w tył, niż na siłę szukać zysków w przegrzanym rynku. Swoim wspólnikom zaproponował jednak coś jeszcze. Możliwość objęcia udziałów w pewnej spółce tekstylnej, którą wówczas intensywnie skupował. Tak zaczęła się kolejna przełomowa faza w karierze Buffetta.
Ową spółką tekstylną okazała się Berkshire Hathaway, firma prowadząca przędzalnię bawełny, założona jeszcze w XIX wieku. W 1962 roku Buffett dostrzegł, że Berkshire Hathaway, choć podupadła i przegrywała z tańszą zagraniczną konkurencją, ma w bilansie wiele cennych aktywów. Cena jej akcji wydawała się tak niska, że odpowiadała niemal wartości posiadanych przez firmę maszyn i nieruchomości. Warren zaczął skupować akcje Berkshire, widząc w tym szansę na tzw. Cigar butt. Niedopałek cygara, który co prawda nie wygląda imponująco, ale może dać jeszcze kilka darmowych zaciągnięć. To metafora używana przez Grahama na określenie spółek wycenionych poniżej wartości ich majątku. W 1965 roku Buffett miał już kontrolny pakiet Berkshire Hathaway i przejął stery w firmie. Wkrótce zdecydował się na radykalny krok. Stopniowo wygaszał działalność włókienniczą, która przynosiła coraz mniejsze zyski, a uwolniony kapitał przeniósł do innych przedsięwzięć. Sam Buffett przyznał po latach, że zakup Berkshire Hathaway jako biznesu tekstylnego był jego kosztownym błędem, mój najdroższy niedopałek cygara. Ale paradoksalnie stał się fundamentem pod budowę gigantycznego imperium finansowego. Przez kolejne dekady Buffett przekształcił Berkshire Hathaway w holding inwestycyjny o niespotykanej różnorodności. Jednym z pierwszych wielkich posunięć było wejście w branżę ubezpieczeniową. W 1967 roku Berkshire kupiło firmę ubezpieczeń majątkowych National Indemnity. Dzięki temu Buffett zyskał dostęp do pokaźnych rezerw gotówki z polis ubezpieczeniowych, tak zwany float, którymi mógł swobodnie obracać, zanim środki te trzeba będzie wypłacić klientom. To stało się motorem napędowym dalszych inwestycji. Z biegiem lat Berkshire Hathaway nabywało całe przedsiębiorstwa i pakiety akcji w rozmaitych sektorach gospodarki, od ubezpieczeń i bankowości, przez przemysł, energetykę i kolej, aż po sektor spożywczy i technologiczny. Buffett zawsze powtarzał, że interesują go firmy z trwałą przewagą konkurencyjną, sprawdzonym modelem biznesowym i kompetentnym zarządem. Krótko mówiąc, wspaniałe firmy w rozsądnej cenie. Mam nadzieję, że materiał do tej pory Cię zainteresował. Chcę przypomnieć Ci o subskrypcji i ocenie tego filmu. To wiele dla mnie znaczy. Dzięki. Stwórzmy wspólnie świadome polskie społeczeństwo. Wracamy do odcinka. Lista znanych marek i spółek, które znalazły się w portfelu Berkshire Hathaway, jest imponująca. Wśród nich są m.in. ikoniczne amerykańskie firmy. Ubezpieczyciel GEICO, którego akcje Buffett zaczął skupować już jako młody analityk, a w 1996 roku przejął w całości sieć restauracji fast food Dairy Queen, producent cukierków See's Candies, konglomerat przemysłowy Precision Castparts, czy największa amerykańska sieć sklepów meblowych Nebraska Furniture Mart. Berkshire posiada też ogromne udziały w takich gigantach jak Coca-Cola. Buffett pije jej produkty litrami, nic dziwnego, że w latach 80. stał się jednym z największych akcjonariuszy firmy. American Express. Zainwestował w nią już w latach 60. podczas kryzysu zwanego aferą olejową i do dziś trzyma znaczący pakiet akcji. Czy bank Wells Fargo. Co ciekawe, przez wiele lat Buffett unikał inwestowania w sektor technologiczny, uważając go za zbyt nieprzewidywalny. Dopiero około 2016 roku zmienił zdanie. Zaczął wtedy skupować akcje firmy Apple. Ta decyzja wprawiła obserwatorów w zdumienie, ale szybko okazała się strzałem w dziesiątkę.
Apple rosło w siłę, stając się jedną z najbardziej dochodowych spółek świata, a udziały Berkshire w Apple urosły do wartości ponad 100 miliardów dolarów, czyniąc z niej największą pojedynczą pozycję w portfelu Buffetta. Jak widać, nawet najbardziej zasadniczy inwestor potrafi dostosować strategię, gdy pojawi się wyjątkowa okazja. Warren Buffett zasłynął z żelaznej dyscypliny inwestycyjnej i zdroworozsądkowego podejścia do pomnażania kapitału. Jego metody są ponadczasowe. Zamiast podążać za chwilową modą czy ulegać euforii rynkowej, Buffett trzyma się kilku prostych, sprawdzonych zasad. Oto kluczowe filary jego strategii. Inwestowanie w wartość. Buffett kupuje akcje firm, które w jego ocenie są warte więcej, niż wskazuje ich bieżąca cena rynkowa. Szuka okazji, w których istnieje tzw. margines bezpieczeństwa, czyli sytuacji, gdy cena akcji jest znacząco niższa od realnej wartości spółki wynikającej z jej fundamentów, majątku, zysków, potencjału rozwoju. Dzięki temu ma większą pewność, że nawet jeśli pojawią się rynkowe zawirowania, inwestycja pozostanie opłacalna. Długoterminowy horyzont. Jeśli Buffett już w coś inwestuje, czyni to z zamiarem trzymania akcji latami, a często wręcz dekadami. Powtarza, że jego ulubiony okres inwestycji to na zawsze. Unika krótkoterminowej spekulacji i gorączkowego handlu, wierzy w potęgę procentu składanego oraz fakt, że wartość dobrych firm ujawnia się w pełni dopiero z biegiem czasu. Gdy kupuje akcje, nastawia się, że będzie ich właścicielem, możliwie jak najdłużej. Inwestowanie w to, co rozumie, Buffett ogranicza się do biznesów, które potrafi wnikliwie przeanalizować i zrozumieć. Przez lata trzymał się z dala od branż, które uważał za zbyt skomplikowane lub zbyt spekulacyjne. Unikał na przykład firm z rewolucyjnych, ale niepewnych sektorów technologicznych, aż do czasu Apple, czy enigmatycznych dla niego kryptowalut, o których mówił, że nie mają wewnętrznej wartości. Zamiast tego woli działalności przewidywalne i przyziemne: bankowość, ubezpieczenia, branżę spożywczą czy przemysłową. Takie, w których czuje się kompetentnie. Skoncentrowany portfel zamiast nadmiernej dywersyfikacji. Wbrew popularnej maksymie, by nie wkładać wszystkich jajek do jednego koszyka. Buffett często koncentruje swoje środki w relatywnie niewielkiej liczbie najlepszych jego zdaniem spółek. Uważa, że szeroka dywersyfikacja jest potrzebna głównie wtedy, gdy inwestor nie do końca wie, co robi. On natomiast twierdzi, że jeśli dobrze przeanalizował i rozumie daną inwestycję, to nadmierne rozpraszanie kapitału między dziesiątki pozycji tylko obniża potencjalne zyski. Jak sam mawia, lepiej mieć kilka świetnych spółek w portfelu niż dziesiątki przeciętnych. Znaczenie płynności i gotówki. Jedna z jego żelaznych zasad brzmi: zawsze miej wystarczająco gotówki. Buffett dba o to, by Berkshire Hathaway zawsze dysponowało pokaźnymi rezerwami środków w gotówce lub łatwo zbywalnych papierach skarbowych. Dzięki temu w czasach kryzysu, gdy ceny akcji gwałtownie spadają, ma przygotowaną amunicję, by skupować przecenione aktywa. Ta kontrariańska gotowość do kupowania, gdy inni panikują, wielokrotnie pozwoliła Buffettowi okazyjnie zwiększyć inwestycje w najlepszych możliwych momentach. Cytat.
Powiem ci, jak stać się bogatym. Bój się, gdy inni są chciwi. Bądź chciwy, gdy inni się boją. Doradza Buffett, zwracając uwagę, że największe okazje inwestycyjne pojawiają się wtedy, gdy większość inwestorów traci głowę w euforii lub panice. Cytat. Reguła numer 1. Nie trać pieniędzy. Reguła numer 2. Nigdy nie zapominaj o regule numer 1. To jeden z najsłynniejszych cytatów Buffetta, doskonale oddający jego ostrożne podejście. Zanim miliarder pomyśli o zysku, najpierw skupia się na ochronie kapitału. Warren Buffett jest równie znany z finansowych sukcesów, co z zaskakująco skromnego stylu życia. Oto kilka ciekawostek, które pokazują jego niezwykłą osobowość i przyzwyczajenia. Dom bez przepychu. Pomimo bajecznego bogactwa Buffett od ponad 60 lat mieszka w tym samym domu w Omaha. Niewielkim, wygodnym budynku, który kupił w 1958 roku za około 31 500 dolarów. Nie posiada rozległych posiadłości ani pałaców na świecie. Pozostaje wierny swojemu spokojnemu sąsiedztwu. Co więcej, przez większość życia sam siada za kierownicą i jeździ do biura zwyczajnym samochodem. Przez długi czas był to ulubiony model Cadillaca. Nie otacza go orszak ochroniarzy czy służby. Żyje niemal jak przeciętny obywatel, tylko że z miliardami na koncie. Proste upodobania. Buffett uwielbia proste, codzienne przyjemności. Znany jest ze swojej słabości do Cherry Coke. Podobno wypija 5 puszek tego wiśniowego napoju gazowanego dziennie. Na śniadanie potrafi podjechać do McDonald's i kupić kanapkę za kilka dolarów, przyznając, że nie widzi powodu, by zmieniać ulubione tanie menu. Zamiast wykwintnych potraw często sięga po lody czy słodycze. Jest wielkim fanem cukierków See's Candies, firmy, którą notabene posiada. W swoim biurze wciąż nie ma najnowszych gadżetów. Przez lata korzystał z prostego telefonu komórkowego z klawiszami. Dopiero niedawno przerzucił się na smartfona. Komputera na biurku również długo nie uznawał, polegając głównie na kalkulatorze, notatniku i setkach stron raportów, które codziennie czyta. Ulubione hobby. Jedną z pasji Buffetta jest brydż. Regularnie grywa w karty, często z przyjaciółmi, w tym z wieloletnim kompanem Billem Gatesem. Mówi, że brydż to jedna z niewielu rozrywek, które potrafią zaabsorbować jego umysł równie mocno jak inwestowanie. Mało tego, Warren nauczył się również grać na ukulele, małej gitarze hawajskiej i zdarza mu się publicznie muzykować. Występował z ukulele zarówno podczas spotkań akcjonariuszy Berkshire Hathaway, jak i w programach telewizyjnych, zaskarbiając sobie sympatię widowni swoim poczuciem humoru i dystansem do siebie. Woodstock kapitalistów. Co roku w majowy weekend na walnym zgromadzeniu akcjonariuszy Berkshire Hathaway w Omaha zjeżdżają dziesiątki tysięcy ludzi z całego świata. To wydarzenie dorobiło się miana Woodstocku kapitalistów. Buffett i jego prawa ręka Charlie Munger przez wiele godzin odpowiadają tam na pytania inwestorów, dzieląc się swoją mądrością, anegdotami i dowcipami. Zjazd przypomina bardziej święto fanów niż oficjalne spotkanie biznesowe. W mieście odbywają się przy tej okazji liczne imprezy towarzyszące. Sam Warren nieraz zaskakiwał publiczność humorem. Każdorazowe zgromadzenie rozpoczyna się humorystycznym filmem lub scenką z jego udziałem. Atmosfera podczas tych zjazdów jest luźna i radosna, co idealnie oddaje charakter Buffetta. Buffett słynie również z ciętego dowcipu i celnych powiedzonek. Zapytany kiedyś o sekret sukcesu inwestycyjnego, z typowym dla siebie humorem odparł: Wystarczy kupować za dolara banknoty warte 2 dolary. Jego listy do akcjonariuszy Berkshire Hathaway rokrocznie pełne są barwnych anegdot i prostych porównań, którymi potrafi wyjaśnić najbardziej zawiłe finansowe sprawy w przystępny, obrazowy sposób. Nic dziwnego, że miliony początkujących inwestorów na całym świecie z zapartym tchem czytają te listy, szukając w nich inspiracji i rad mistrza. Filantropia i dziedzictwo. Mimo zgromadzenia ogromnej fortuny, Buffett nie zamierza zostawić całych miliardów swoim dzieciom, ani wydawać ich na zbytki. Wręcz przeciwnie. Zapisał się w historii również jako jeden z największych filantropów wszechczasów. W 2006 roku ogłosił, że przekaże znaczącą większość swojego majątku na cele charytatywne. Zdecydował się wesprzeć przede wszystkim fundację swojego przyjaciela Billa Gatesa i jego żony Melindy, Bill and Melinda Gates Foundation, a także kilka fundacji założonych przez własne dzieci. Już wtedy wartość tej zapowiedzianej darowizny wynosiła około 37 miliardów dolarów. Był to największy jednorazowy dar filantropijny w historii Stanów Zjednoczonych. Od tamtej pory Buffett każdego roku stopniowo przekazuje kolejne transze akcji Berkshire Hathaway na dobroczynność. Do 2025 roku oddał już organizacjom społecznym ponad 40 miliardów dolarów, ustanawiając niedościgniony wzór hojności. Warren Buffett wraz z Billem i Melindą Gatesami zainicjował w 2010 roku akcję o nazwie The Giving Pledge. Jej idea jest prosta. Zachęcić najbogatszych ludzi świata, by publicznie zobowiązali się przekazać większość swojego majątku na cele dobroczynne. Do inicjatywy szybko dołączyły dziesiątki miliarderów z różnych krajów. Od potentatów technologicznych po magnatów branży finansowej. Buffett uważa, że skoro pieniądze zarobił dzięki społeczeństwu i rynkowi, to sporą ich część powinien społeczeństwu zwrócić. Podkreśla też, że nie chce rozleniwiać swoich dzieci nadmiernym bogactwem. Cytat. Zostaw swoim dzieciom tyle pieniędzy, aby mogły robić cokolwiek zechcą, ale nie tyle, by nie musiały robić zupełnie nic. Powiedział kiedyś, tłumacząc, że dzieci powinny mieć możliwość realizowania swoich pasji, ale jednocześnie motywację do własnej pracy i rozwoju. Dziś Warren Buffett ma 95 lat i wciąż ku zdumieniu wielu z niesłabnącą energią kieruje Berkshire Hathaway, choć coraz więcej obowiązków przekazuje stopniowo swoim następcom. Wciąż jednak bierze udział w najważniejszych decyzjach. Jego wyznaczeni dziedzice, tacy jak wieloletni menedżerowie Ajit Jain czy Greg Abel, zobowiązali się kontynuować unikalną kulturę inwestycyjną Buffetta. Dziedzictwo wyroczni z Omaha to jednak nie tylko imponujące wyniki finansowe i gigantyczne przedsiębiorstwo, ale przede wszystkim filozofia inwestowania z głową, cierpliwie i etycznie. Zainspirowała ona pokolenia inwestorów na całym świecie. Miliony ludzi studiują jego listy do akcjonariuszy i wypowiedzi, szukając w nich drogowskazów oraz ponadczasowej mądrości. Buffett udowodnił swoim życiem, że można odnieść niebywały sukces finansowy, nie tracąc przy tym zdrowego rozsądku ani kręgosłupa moralnego, pozostając skromnym, pogodnym człowiekiem. Warren Buffett, wyrocznia z Omaha, mistrz inwestowania w wartość, filantrop i wzór do naśladowania. Jego historia pokazuje, że czasem najprostsze strategie, konsekwencja i trzymanie się fundamentalnych zasad mogą przynieść nadzwyczajne rezultaty. To inwestor, którego legenda już za życia urosła do niespotykanych rozmiarów i który bez wątpienia będzie inspirował kolejne pokolenia. Prawdziwa ikona i żywa legenda świata finansów.